Three, two, one!
Gdyby ktoś kiedyś pytał, czy możemy korzystać z dwóch urządzeń, a mianowicie dmuchawy terahercowej, zwanej również kwantowym generatorem, a tutaj mamy platformę do stóp, która jest bardzo, bardzo podobna technologicznie, ale jednak wzbogacona o puls elektromagnetyczny P M F i podgrzewaną płytę dalekiej podczerwieni. Właściwości technologii dobrze znamy, zaś wiemy, żeby nie łączyć obu podczas seansu. Urządzenia stosujemy osobno. Łączyć możemy urządzenia tylko iTeraCare, czyli możesz posiadać wszystkie urządzenia iTeraCare, zaczynając od Classic, idąc przez Premium, Premium Plus aż do Pro. Możesz korzystać z dmuchaw terahercowych w nieograniczonej ilości sprzętu. Możesz korzystać. Zaś z platformy korzysta się tylko jednoosobowo. Na jedną platformę jedna osoba. Wtedy to urządzenie możesz odstawić na półkę, bądź przygotowywać sobie wodę, jeśli naprawdę jej potrzebujesz. Gdy chce Ci się przerwać seans, ponieważ nagle zachciało się iść do toalety, podnosisz lewą lub prawą stopę i idziesz. Gdy wrócisz, kładziesz stopę, a timer znów liczy czas. W każdym razie, kiedy oderwiesz którąkolwiek ze stóp, urządzenie przestaje pracować. Ponowne włączenie oznacza domknięcie się obwodu. Dzięki temu energia może płynąć i maszyna zaczyna działać. Wstawać, piochy!